Hej! Witamy Was z przestrzeni serca, którą stworzyliśmy na ziemi Ważek Dragonfly Land na Litwie. Tę przestrzeń przywieziemy też na wibracje. Zapraszamy Cię na naszą podróż w mistycznym dźwięku, którą stworzymy wspólnie. To jest Bartek. Bartek i jego kosmiczne instrumenty. To jest Ryszard i nasze piękne gongi i ogromna ich moc. Hej, jestem Alicja. Jestem tą, która tworzy przestrzenie. Przestrzenie, w których doświadczasz siebie. Przyjdź, przeżyj to z nami. Zapraszamy.